Dzień dobry, znajdujemy się w szklarni Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Warszawskiego. Otaczająca mnie zieleń skłania do przemyśleń, jak te rośliny funkcjonują. Jednym z najważniejszych procesów przez nie przeprowadzanych jest proces fotosyntezy. Jest on im niezbędny do uzyskiwania pokarmu i materiału budulcowego. W skrócie polega on na wiązaniu dwutlenku węgla i wody przy udziale energii świetlnej i wytwarzaniu właśnie cukrów oraz tlenu. Teraz chciałbym opowiedzieć trochę o obiegu węgla, który jest składnikiem jednego z substratów tego procesu. Węgiel jest podstawowym budulcem każdego żywego organizmu na Ziemi. Znajdziemy go w nas i innych zwierzętach, w grzybach, w roślinach i we wszystkich mikroorganizmach. Możemy go spotkać pod różną postacią. W postaci gazowej spotykamy go głównie w atmosferze jako dwutlenek węgla. Natomiast w postaci stałej możemy go spotkać wszędzie wokół, w kopalniach, w naszym pożywieniu czy w przedmiotach, których używamy na co dzień, na przykład w naszych ubraniach. Kiedy spożywamy jakieś pożywienie, na przykład sałatkę, dostarczamy do naszego organizmu dużo związanego węgla. Następnie nasz organizm przetwarza to pożywienie na inne potrzebne nam związki, na cukry, białka i tłuszcze. Kiedy oddychamy, a raczej kiedy wydychamy powietrze, wydychamy razem z nim dużo dwutlenku węgla, który znowu trafia do atmosfery. Następnie jest on przechwytywany przez rośliny czy przez inne organizmy, które wykorzystują proces fotosyntezy i przetwarzany przez nie na nowo. Jednym z ubocznych produktów tego procesu jest wspomniany już przeze mnie wcześniej tlen. Tlen stanowi około 21% składu naszej atmosfery. Jest on nam niezbędny do wszystkich czynności związanych ze spalaniem. Do spalania węgla w elektrowni, do spalania gazu w naszej kuchence, czy choćby do poruszania się samochodem, tam spalane jest paliwo. Nam, jako organizmom, jest on niezbędny do procesu oddychania komórkowego. To dzięki niemu uzyskujemy energię do funkcjonowania. My, jako ludzie, zużywamy mniej więcej 22 litry tlenu na godzinę. Rośliny następnie przywracają ten tlen do atmosfery, dzięki czemu jego poziom jest mniej więcej stały.
Jak widzimy, niektóre pierwiastki takie jak węgiel i tlen stale krążą w przyrodzie, a rośliny są istotnym elementem tego obiegu.